Cześć, z tej strony Zigger, witam wszystkich bardzo serdecznie na omówieniu trzeciego odcinka pierwszego sezonu serialu The Walking Dead The Ones Who Live. Z tego miejsca tylko przypomnę o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji, jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi informacjami ze świata The Walking Dead oraz o tym, że w ten piątek o godzinie 20:30 odbędzie się live, na którym zanalizujemy sobie zwiastun do odcinka czwartego. No i oczywiście omówienie czwartego odcinka za tydzień w poniedziałek o godzinie 15:00, a teraz przejdźmy już sobie do omówienia trzeciego, czyli już półfinałowego odcinka tego sezonu. A sam odcinek zaczyna nam się od flashbacku, w którym widzimy Ricka i Jadis na samym początku ich tutaj przygody. No i tutaj w zasadzie niewiele słyszymy, poza tym, że Jadis mówi, że to jest wspaniałe miejsce, że wierzy w ich ideały i że chce się właśnie zaciągnąć do wojska. No a Rick po prostu mówi, że nie chce tu być, że chce wrócić do rodziny. Jadis mówi, że powinien jej podziękować za to, że ocaliła mu życie, no bo jakby nie patrzeć, to uratowała mu życie. Inaczej by się wykrwawił na tym moście albo by go zombie zeżarły. Prawda? No właśnie. Swoją drogą to jest moment chyba jeszcze przed trzecią próbą ucieczki Ricka, bo przy czwartej próbie ucieczki, jak dobrze pamiętam, on sobie uciął łapę, a przy trzeciej rzucił te buty na statek, co widzieliśmy na koniec The Walking Dead, więc to raczej było przed trzecią próbą ucieczki, ale kto wie, może to było nawet jeszcze przed pierwszą próbą, dokładnie mówiąc nie wiemy. Tak tylko się wspominam, bo możliwe, że jeszcze będą nam pokazywane te flashbacki początku Jadis i Ricka, ale na pewno nie już w tym odcinku. Potem wracamy niemalże do teraźniejszości, bo nie do końca. To jest moment, w którym Pearl dowiedziała się o śmierci Okafora, dlatego jest załamana i przychodzi do niej Rick i mówi jej o Michonne. Oczywiście nie w dosłownym znaczeniu, mówi, że jest taka osoba Dana, za jaką się Michonne oczywiście podaje, i mówi, że to jest definitywne A i prosi po prostu Pearl, żeby pomogła mu ukryć, że ona jest A. I ona pyta się dlaczego i on tutaj, Rick się oczywiście powołuje tutaj na Okafora, żeby po prostu, no bo wiadomo, on chciał zmienić to CRM, nie chciał, żeby było tego podziału na A i B, no bo wiadomo, A silni dowódcy, wiadomo gdzie oni trafiają i że CRM chce się ich pozbyć. No więc tak, powołując się na Okafora po prostu i mówi też Pearl, że uwierzył, że wierzy już mu i że gdy rozmawiali w śmigłowcu, zanim on zginął, powiedział mu wszystko. No i Pearl tutaj się zgodziła i faktycznie wstąpiła, powiedzmy, za tą Michonne, tak? A raczej za Daną. Ale już będę mówił na Michonne, Michonne, okej? No. A nie, to całe imię, pod którym się podszywa. Dobra, potem mamy właśnie powrót do tej całej rozmowy Jadis z Rickiem, gdzie ona jeszcze raz tutaj się odgraża, że zniszczy wszystkich, których kocha, tak dalej, tak dalej. I że nawet gdyby jej coś się stało, gdyby zginęła, to ma zapisane wszystkie informacje o Ricku, Aleksandrii i całą resztę, więc na spokojnie i tak to znajdą i tak będzie pewnie w przeciągu kilku godzin dolecą tam śmigłowce i ich zniszczą tą całą Aleksandrię. No, na sam koniec też Jadis jeszcze mówi, że też wkrótce wyruszają do tych gór, do tej całej bazy, którą wcześniej budowali, chyba w tym pierwszym odcinku te 12 miesięcy, co ją budowali.
I tam mają się zebrać wszyscy ważni dowódcy, co później się dowiadujemy. Tak czy jak tutaj wychodząc też, Rick się pyta, dlaczego teraz grozisz, że zniszczysz Aleksandrię, wcześniej tego nie robiłaś. I Jadis mówi, bo wcześniej byłeś sam i wiedziałem, że nie uciekniesz, a teraz jak jesteście we dwójkę, to możecie zrobić wszystko. W związku z czym widać, że troszeczkę się chyba obawia tego, co się tutaj może wydarzyć. No i to jest takie troszeczkę też ukucie w ten wątek właśnie miłosny, że Rick i Michonne razem potrafią wszystko, prawda? No ale dobra. Następnie przenosimy się do Michonne, która wybija te zombie. No i oczywiście próbuje się gdzieś tam zaprzyjaźnić z jakąś jedną z robotników. Ją widzimy tylko w tej scenie, więc whatever. Zakładam, że pewnie nieistotna postać. No i potem widzimy, że po prostu tam niektóre zombie, te niedobitki powiedzmy, wstają. Michonne po prostu je załatwia. A Rick po prostu stojąc obok tylko to wszystko obserwuje, no bo wiadomo, muszą udawać, że się nie znają, prawda? No i następnie widzimy cały ten pogrzeb, który urządza generał Bill, na cześć oczywiście Okafora. Tutaj wspomina o tym, że on poświęcił swoją żonę i że dzięki niemu Filadelfia jeszcze istnieje, bo ich nie zbombardował i tak dalej. Wspominając to wszystko i coś tam jeszcze gadał o jakiejś historii, no wiecie, taka typowa przemowa na pogrzebie. I w sumie nic zbytnio więcej tutaj nie mam chyba do powiedzenia na ten temat. Następnie właśnie tutaj Pearl z Rickiem, gdy już wychodzą z tego powiedzmy pogrzebu, tak, to widzimy, jak Pearl tutaj jest trochę załamana po śmierci Okafora, bo to był człowiek, którego wierzyła i który jej pomógł, a teraz on nie żyje i nie wie, co ze sobą zrobić. I wtedy zagaduje do nich generał Bill, który tutaj jakby sam mówi, że nie jest pewny odnośnie Ricka. Że sam na samym początku wiadomo, chciał ich po prostu od razu zlikwidować, ale Okafor ich i go przekonał, że Pearl i Rick mogą być wartościowi. I w zasadzie sam co do Ricka nadal jeszcze nie jest pewny, ale wszystko się może jeszcze zmienić. Daje mu tutaj jakąś książkę, żeby ją przeczytał, jakieś tam działania wojennych czy co tam innego, a Pearl zabiera ze sobą. No wiadomo było, że oczywiście pewnie po to, żeby dać jej awans i raczej o to wszystko chodziło. No i dokładnie właśnie to się dzieje. Następnie właśnie wieczorem Pearl przychodzi do Ricka i chwali się, że dostał awans i zostaje już właśnie jednym z tych żołnierzy z tymi czerwonymi pasakami, którzy pamiętamy, że wyjeżdżali i wracali cali we krwi i gdzieś znikały bomby, które później nie wracały, zatem no właśnie. Raczej to ci żołnierze, którzy pewnie też byli odpowiedzialni za zniszczenie w Omaha i pewnie być może w Portland, chociaż o Portland jeszcze dokładnie nie wiemy, co tam się wydarzyło. No właśnie. Dobra, to lecąc dalej. No i właśnie tutaj Pearl mówi, że otrzymała wszystkie informacje, że została wprowadzona w to co i jak. Cały czas się w sumie zastanawiam, czy na pewno we wszystko, no bo też sam Okafor mówił, że 100% mieszkańców nie ma zielonego pojęcia, co się dzieje, 90% żołnierzy też nie do końca, a przynajmniej nie wie o wszystkim, więc możliwe, że nadal ona też nie wie o wszystkim, możliwe, że też jest w jakiś sposób manipulowana i po części dopiero serwują jej prawdę, tak kroczek po kroczku, że tak powiem.
Aczkolwiek no też ciekawe, co się stanie z tą Pearl, czy ona faktycznie będzie po stronie Ricka, czy nie. O tym jeszcze później wspomnę. No i informuję też Ricka, że mają się wszyscy dowódcy właśnie udać do tej całej bazy właśnie w górach. Oraz też zaczął się interesować Michonne, więc coś tam chyba zaczął podejrzewać generał Bill. Coś się tam może nie do końca zgadzać. No i dobra, następnie mamy pokazanie oczywiście tutaj Ricka, który rzecz jasna sobie spisuje pewnie informacje, dokładnie kiedy są wybuchy, bo teraz są te całe wybuchy, które gdzieś tam odciągają te zombie. Gdzieś tam ma wszystko na mapie zaplanowane, rozpisuje sobie dokładnie po co? Ano po to, żeby dać Michonne szansę uciec. To znaczy na samym początku widać, że teoretycznie on też chce uciec. No bo widzimy, że tutaj zabiera te wszystkie rzeczy. Widzimy, że też przekazuje właśnie Michonne list. Ona właśnie go czyta, dokładnie gdzie ma się udać, przedostać się tunelem. Potem widzimy, jak właśnie tym tunelem idzie Rick, a zaraz chwilę po tym, tym samym właśnie tunelem idzie Michonne. I co ciekawe, oni też tam minęli jakby takie miejsce, gdzie były zombie i tam był napis S. Nie wiem, czy to jest jakieś nawiązanie, że może wcześniej była segregacja po S a B, że S to jeszcze jacyś wyżej dowodzący ludzie, nie wiem. <laughs> Czy to był po prostu jakiś przypadek, bo tam w tym miejscu, gdzie były te zombie, po prostu było S napisane, więc nie wiem, czy to ma jakiś związek z tym podziałem na A i B, że wcześniej mieli większy podział, nie wiem. Pewnie nieistotne, ale pomyślałem, że wspomnę. Dobra, no i co? I potem widzimy, jak Michonne się wydostaje, gdzieś jakąś łąkę, ciężko powiedzieć, bo jest wysoka trawa, i widzimy, jak zauważa zombiaka, znaczy martwego w zasadzie człowieka, no nie? I widzimy w ubraniu właśnie jednego z tych robotników. Jak się później okazuje, to sprawka Ricka, ale zaraz do tego przejdziemy. No i tak się rozgląda, ale nigdzie właśnie nie widzi tego Ricka, po czym znajduje list i okazuje się, że Rick tutaj poprosił ją, że jeśli go kocha, to żeby po prostu uciekła. I że po prostu to nie jest takie proste, żeby on się stąd wydostał, prawda? No ale słuchaj, no wiemy, że chciał zagrać tak na emocjach, że jeżeli mnie kochasz, to ucieknij, a Rick pewnie chciał zostać, no wiadomo, co by Jadis mogła zrobić i że wolałby ją przypilnować, żeby nic nie zrobiła. No ale co, no Michonne stwierdziła swoje, że też zostanie, prawda? W końcu nie po to szuka Ricka, no i też go kocha, więc chce z nim wrócić, prawda, do swoich dzieci. Zatem oczywiście zostaje. No ale tego jeszcze nie wie Rick i następnego dnia rozmawia tutaj z Jadis i <laughs> jak totalny idiota mówi jej wszystko, że znalazł zombiaka, ubrał go w kurtkę, zdarł mu twarz, żeby nie było wiadomo, że to Michonne i żeby po prostu pozorował jej śmierć, nawet jeszcze powiedział, którym kanałem chyba A, daj spokój, wszystko jej <laughs> śpiewał. Dosyć zabawne to było. Tak czy jak Jadis mówi, że na ten moment nie ma czasu, bo sprowadzić śledztwa, bo po prostu teraz wyjeżdża w tę górę, a potem jak wróci, to faktycznie rozpocznie śledztwo na temat tej sprawy. I gdzieś tam Rick po prostu ją prosi też, żeby po prostu uratowała Michonne, tak jak uratowała kiedyś jego, co nie, żeby po prostu nic nie mówiła. No a Jadis, no w sumie ciężko powiedzieć, co by zrobiła, no bo wiemy dobrze, że Michonne nie uciekła, ale chyba by się nie zgodziła, nie? I raczej nic z tego. Natomiast co też ciekawe, Jadis tutaj też mówi, że jasne, że Rick chciał tu zostać z oczywistego powodu, ale pytanie, czy nie ma jeszcze jakiegoś innego powodu, dlaczego chce tu zostać. I to było takie troszeczkę dziwne, ale zaraz sobie do tego wrócimy. Potem oczywiście mamy pokazanie już właśnie, jak Rick zauważa tą całą Michonne i ma takie, o nie, kurde, została cholera. Nie jest dobrze. No i też widzimy już tą całą Perę, która jest już właśnie w tym uniformie tych żołnierzy z tych sił specjalnych i widzimy, że ona tutaj mówi mu, że Michonne nie wygląda jak osoba, która lubi polegać na innych. No ale do tego sobie oczywiście znowu wrócimy. Też jeżeli chodzi o Michonne, też mieliśmy takie krótkie wstawki, gdy widzieliśmy ją, jak wbijała te zombie, jak jakby mówiła do właśnie swoich dzieci, to jakby, nie wiem, pisała jakiś list albo coś w tym stylu, ale nie widzieliśmy, żeby pisała jakiś list. Też były takie małe, krótkie wstawki, nie? W tym odcinku. Tak czy jak nic nie widzieliśmy, żeby wysłała gdzieś jakiś list, albo żeby też próbowała wysłać do nich pokryją jakąś wiadomość czy coś w tym stylu. Ale trochę to tak brzmiało, tak narracja. Dobra, lecąc oczywiście dalej, Rick zabiera właśnie Michonne na ubocze i mówi jej, że <laughs> co się dzieje, że to była jej jedyna szansa na to, żeby uciec, że żeby stąd uciec, musisz mieć kogoś wewnątrz. Że on już próbował uciec, ale no nie miał nikogo wewnątrz, więc mu się to nie udało. I teraz po prostu mógłby ją kryć, prawda? A Michonne tylko siedzi cicho i nic nie odpowiada, po czym odchodzi. I tutaj też w tym odcinku ogólnie widać, że tak oni mają trochę taką różnicę zdań, że mimo wszystko Michonne chce z nim być i chce, żeby razem uciekli. No a jednak mimo wszystko Rick nie do końca, bo się boi, no bo też ciekawe, że nie powiedział tutaj od razu o Jadis i o całej reszcie, dlaczego w sumie się boi stąd uciec, no bo wiadomo, że Jadis by wszystko wyśpiewała, a i też gdzieś jeszcze zostawiła jakieś tam informacje, więc też ciekawe. Także no jest jakaś taka mała różnica zdań między nimi, raczej dosyć duża, powiedzmy. No i dobra, następnie widzimy, jak Michonne przechadza się już po tym mieście, bo dostała tam przepustkę właśnie. Stąd też uważam, że ten pierwszy flashbacku z tej pierwszej sceny to raczej też był pewnie pierwszy moment, jeszcze zanim Rick nawet pierwszy raz spróbował uciec. No, bo wtedy też miał przepustkę pierwszy raz, a ona jest widać, że dosyć szybko zdobywana, no bo Michonne w przeciągu kilku dni ją zdobyła. No i przechadza się tutaj po mieście i nagle widzi osobę, która szkicuje ludzi. I okazuje się, że to właśnie ona ją namalowała. Właśnie to ona namalowała ją. I Rick w sumie po chyba 3 latach wyznał, że to jest właśnie Michonne i powiedział jej imię i kim ona była dla niego. I szczerze mówiąc mam się zastanawiać, czy to jest tylko taka scena wyjaśnienia nam, hej, skąd Rick wiedział i w jaki sposób Rick znał chiński, czy tam jakiś inny język, no bo tam było Believe a little bit longer, chyba jakoś tak, napisane po azjatycku, więc no właśnie, na tych telefonach. No i mamy wyjaśnienie, że to po prostu ten chłopak dla niego robił te szkice. Czy być może to jest jakieś pokazanie, że hej, ta osoba wie, może generał Bill coś zacznie podejrzewać i wezmą go na przesłuchanie i <laughs> będzie coś nie tak, ale nie wiem, w jaki sposób mieliby do tego dotrzeć, więc zakładam, że pewnie to jest tylko takie wyjaśnienie tej sprawy, dlaczego były te szkice. No. <clears throat> No i też tutaj Michonne się żali właśnie mu, że teraz szuka właśnie też Ricka, bo nie wie, kim on się stał w tym CRM, bo też nie chce z nią tak odejść i też tak dziwnie się zachowuje. No ale nic dziwnego. Dobra, tak czy jak potem mamy właśnie pokazanie dalszego tego etapu Pearl i Ricka, gdzie biorą właśnie Michonne na powiedzmy takie potajemne przesłuchanie na takie, jakie wziął ich na początku Okafor. Oczywiście idą w dokładnie to samo miejsce, które wziął ich Okafor, czyli chyba na ten stadion zbombardowany, jak dobrze pamiętam. No i tutaj właśnie Pearl zadaje pytania właśnie Michonne i tłumaczy jej ten cały podział na A i B, troszeczkę szybciej oczywiście i w taki jakby, mam wrażenie, że trochę mało zaplanowany sposób, bo tak jakby mówiła, improwizowała tutaj. Tak czy siak pomału też w trakcie tej rozmowy zaczęła wyjmować nóż, jakby chciała załatwić tą właśnie Michonne. Gdzieś tam Rick też zaczął wyciągać pistolet, żeby ją ubezpieczać. No ale okazało się, że Michonne faktycznie jest skłonna poznać tę tajemnicę całego Sirena, bo też zaproponowała jej, że takowe tajemnice mogą zostać jej ujawnione razem z resztą. No bo wiadomo, Okafor miał taki plan, żeby nie było już tych podziałów, żeby po prostu zmienić to CRM od wewnątrz. Więc trzeba było znać jak najwięcej i wiedzieć, co się dokładnie tutaj dzieje. No i na szczęście Michonne się zgodziła, dzięki czemu Pearl nie rzuciła się na nią z nożem i go odłożyła. No i powiedziała, że również przydziela tą właśnie Michonne do tej całej bazy w górach, tak? Żeby po prostu nam się też udała. No i potem, jak ona już odchodzi, to widzimy, jak tutaj rozmawia właśnie Pearl z Rickiem. I potem, słuchaj, Pearl tutaj mówi, że ma już pełną wiedzę na temat tego, na temat ich działań i na temat tego, co robią. W związku z czym zakładam, że chyba faktycznie wie już wszystko. No albo tak jak mówiłem, tylko po części zna prawdę i dopiero później ta prawda będzie jej serwowana kroczek po kroczku, no nie? No zobaczymy. Tak czy siak potem właśnie udają się śmigłowcami na te całe góry, do tej całej właśnie bazy w górach. No i tutaj widzimy, jak wszyscy właśnie są tutaj przydzieleni, jakiś mały oddział. W ogóle też widać, że Michonne ma jakby całą zbroję, w sensie jakby, że tak powiem, Rick jak był tym robotnikiem, to nie miał takiego wyposażenia, że tak powiem, jak ona. W sensie, jeżeli chodzi o przynajmniej ten cały uniform.
Tak czy jak tutaj słyszymy, że po prostu mają wybić zombie, które pomału zbliżają się do obozu, a przez to, że są tutaj, jest to górzysty teren, no to po prostu nie mogą bombardować, tak, w sensie nie mogą używać śmigłowców, innych pojazdów, żeby się w jakiś sposób, nie wiem, może góry nie zawaliły czy coś, więc po prostu muszą ruszać i ręcznie ich załatwić. Bo za kilka dni przylecą tutaj wszyscy dowódcy całego CRM, zatem o, szykuje się dosyć ciekawa narada. No i dobra. Potem mamy właśnie scenę, w której tutaj Rick walczy z tymi zombiakami, razem z resztą tych żołnierzy. Widzimy, że Michonne miała się trzymać z tyłu i się trzyma. No a ta cała Pearl próbuje przeciągnąć jakiś taki pojazd, który miał odciągnąć tych zombie i potem ich zwabić i wybuchnąć, ale widać, że totalnie nie umie go popchnąć i nie daje sobie rady, więc rusza po prostu wybijać te zombie. No i wtedy Michonne po prostu bierze ten pojazd i normalnie go wyciąga. <laughs> Bez żadnego problemu. Nie wiem, czy to was też trochę rozbawiło, jak ta Pearl miała taki problem, a Michonne po prostu wzięła i push! I popchnęła. No dobra, tak czy siak, no widzimy, że później bierze ten pojazd, a Pearl też każe jej wracać. No i widzimy, że ona złamała ten rozkaz i po prostu pcha ten pojazd dalej. W międzyczasie przyłącza się do niej Rick, pchają ten cały, nie wiem dokładnie jak to się, nie pamiętam jak to się nazywało, miał jakieś chyba oznaczenie, tak czy siak. Potem dopchali ten pojazd dalej, jakieś tam kilkadziesiąt metrów dalej, czy jeszcze kawałek dalej i po prostu go uruchomili, on po prostu ściągnął dźwiękiem zombie, po czym się wysadził, przez co po prostu załatwili sporo zombie. Z tych bodajże chyba 200, czy tam ponad 200, które ich atakowało. No i potem jak pojazd oczywiście wybuchł, spotykają się gdzieś tutaj na uboczu i się znowu całują, tak, ale Rick oczywiście musi mówić, że w końcu nas znajdą i że muszą po prostu wracać. No i faktycznie wracają, wybijają tutaj zombie, no ale widzimy, że nagle ta Pearl zaczyna pomału celować. No dobrze wiemy, że Michonne się nie posłuchała rozkazu, prawda? No ale ona zaczyna do niej celować i już chyba miała zamiar ją zastrzelić. Na szczęście Rick to zauważył i wkroczył, wepchnął jakby zombiaka pod jej celownik i go zabił od razu i krzyknął, że hej, jeszcze mamy tam chyba 10 czy iluś tam jeszcze do zabicia. I wtedy Pearl się opamiętała i stwierdziła, że jednak nie strzeli. I ciekawe, czy by to w sumie zrobiła, bo tak jakby w momencie, gdy już on jej przeszkodził, to tak jakby mam wrażenie, że chyba się uświadomiła, co chciała zrobić i że to nie do końca było słuszne, ale w sumie kto wie, może by ją zastrzeliła. Tak czy siak, następnie już nocą, potem jak już wszystkich sprzątnęli, właśnie mamy tutaj rozmowę pomiędzy tą dwójką i mówi, że na to, że Rick złamał protokół, to przymknie oko, bo pomógł jej załatwić sporo zombie, ale na to, że Michonne złamała nie do końca. Tutaj też gdzieś tam Rick prosi ją, żeby przydzieliła ją do tego samego miejsca, w którym po prostu wcześniej pracowała, ale tak jakby Pearl nie do końca chciała, więc nie wiem, czy tutaj Michonne życie nie jest zagrożone teraz.
No bo sama Pearl powiedziała, że oni się muszą nią zająć, więc nie wiem do końca, o co chodziło, czy będą chcieli Michonne sprzątnąć, czy nie. W sensie, czy raczej Pearl chce, no bo Rick to wiadomo, że nie. Tak czy siak, póki co chyba wstępnie po prostu Michonne zostaje przydzielona do wcześniejszej, że tak powiem, pracy w tej całej ubijalni tych zombie. No i następnie widzimy, zjawia się Jadis. Dokładnie tak. I tutaj generalnie mówiąc nie byłoby nic nadzwyczajnego, gdyby nie to, że Jadis tak jakby dziwnie zasugerowała Rickowi, że hej, mam fajną kwaterę i tak dotknęło tego Ricka tak dziwnie dosyć, a on tak się trochę jakby ją odtrącił. Nie wiem, czy to nie była jakaś mała sugestia, że oni ze sobą spali. Nie wiem. Więc nie wiem, czy to była jakaś sugestia, że oni mieli ze sobą jakiś romans wcześniej? Czy może po prostu to była sugestia z Jadis, że po prostu chce go teraz zaciągnąć do łóżka. Nie wiem dokładnie. Niemniej jednak potem właśnie Michonne zauważa Jadis. No i tutaj mamy też dosyć ciekawą scenę, w której Rick mówi, że wszystko to, co było między nimi, już się skończyło i że nie ma do tego powrotu. I że to, że tu jest Jadis, to nie ma żadnego znaczenia. Co jest dosyć dziwne, no bo w sumie ma, bo to ona grozi, że zabombarduje, ale Rick dalej nie chce jej wyjawić prawdy. Więc może faktycznie <laughs> mieli jakiś ze sobą romans, nie wiem. Tak czy siak, no tutaj też przekazuje po prostu Rick też informację Michonne, że ma wrócić do tej całej centrali, do tej całej ubijalni. No i sam też wykrzykuje, że wydostanie ją z tego, że nawet jakby miał ją wsadzić nieprzytomną w łódź, czy gdzieś indziej, i że po prostu za wszelką cenę to zrobi, prawda? I sam mówi, że jego miejsce jest tutaj i że już tego nie zmieni. Także dosyć mocne słowa, Michonne nawet nie miała okazji nic powiedzieć tutaj. No wiadomo, że on to też robi dla jej dobra, prawda? Bo chce, żeby mimo wszystko przeżyła i chce ją stąd wydostać. No ale nie wiem, czy to było dobre posunięcie. Tak czy jak potem widzimy, jak lecą śmigłowcem. Jest totalna burza, ulewa, noc oczywiście, ledwie co widać. No i w pewnym momencie Michonne <laughs> bierze za fraki Ricka i wyskakuje z nim z helikoptera. Zakładam, że mieli spadochron. <laughs> Jak nie, to koniec serialu. Nie no, oczywiście musieli mieć. No i na tym nam się, słuchajcie, odcinek kończy. Tak pokrótce powiem tak. Jest to bardzo dobry, solidny odcinek. Dużo tutaj wątków było poruszonych, szczególnie z tą Pearl, dużo więcej. Trochę taki wątek jakby sporu Michonne i Ricka też ciekawy. Uważam, że takie 8 na 10, nie? Dobra, to teraz właśnie, co dalej? Na samym początku może zacznę od tej Pearl. Wydaje mi się, że ona mimo wszystko nie będzie po stronie Ricka, w sensie sytuacja wygląda w ten sposób, że Ona w tym momencie wie o wszystkim i nie jest jakoś turbo załamana, co nie? Więc raczej powinna wiedzieć o tym, że całe Omaha zostało zniszczone przez żołnierzy CRM, zbombardowane, chyba że nie dostała właśnie, tak jak mówię, całych informacji. Ale nawet jeśli, wydaje mi się, że ona nie stanie po stronie Ricka, bo tak jak mówiła, gdy przesłuchiwała tą Michonne na tym całym zbombardowanym stadionie, mówiła, że Rick nie jest dla niej jak przyjaciel, tylko już jak rodzina, więc ona ufa Rickowi. I jeżeli teraz się dowie, że on ją okłamywał, że nie mówił jej, kim jest Michonne, że kłamał w tej kwestii, że chcieli uciec i tak dalej, i tak dalej, totalnie straci do niego zaufanie. W związku z czym, no i tak stanie po stronie generała Billa, zakładam, i po stronie CRM, no więc właśnie. Jestem ciekaw tylko, w jaki sposób, czy się domyśli, czy może po prostu później konkretne wydarzenia to właśnie jej zasugerują. Także właśnie z tego powodu, że po prostu Rick ją okłamuje cały czas, bo nie mówi jej o Michonne, nie powiedział jej całej prawdy. Może gdyby jej zaufał, wiadomo, to też ryzykowne dosyć mocno, więc jakby zrozumiała, że jej nie zaufał, ale gdyby jej zaufał, to wtedy myślę, żeby poszła za nim, ale tak to raczej jeżeli dojdzie do tego momentu, to pewnie wybierze ona stronę CRM. Jeżeli chodzi o samą sobie Jadis, no to tak jak mówiłem, nie wiem do końca sam myśleć o tej scenie, czy ona po prostu sugerowała Rickowi, że hej, może chodź tutaj się udamy do kwatery, <laughs> czy wcześniej już też mieli jakiś romans, nie mam zielonego pojęcia, ale biorąc pod uwagę, że Rick tak jakoś niechętnie chciał mówić o tej Jadis, pomijał jej temat, nie chciał w ogóle też powiedzieć, że hej, przecież kurwa to Jadis grozi zniszczeniem Aleksandrii i całej reszty, dlatego nie mogę się wydostać. No też jest to trochę takie dziwne, prawda? Dlaczego miałby to dalej kłamać, prawda? Może nie chciałby, żeby się martwiła, ale to też takie... Jak już siedzą w tym bagnie po same uszy, to może by się chociaż podzielili informacjami. No właśnie. Tak czy siak wydaje mi się, że raczej Rick już to powie o tej całej Jadis, że ona wie. W przyszłym odcinku tak stawiam. No i właśnie, biorąc pod uwagę, że oni teraz wyskoczyli, nie wiemy, gdzie oni się teraz znajdą, bo wracali w tym momencie do bazy, więc znajdą się gdzieś w drodze powrotnej. A zakładam, że to raczej jest pewnie paręset kilometrów, więc nie wiem, gdzie oni się w tym momencie pojawią, no ale zakładam, że ta Jadis pewnie wyruszy ich ścigać tym całym śmigłowcem. No zakładam, że pewnie tak. I że po prostu będzie ich ścigała, bo będzie podejrzewała, że oho, spróbowali uciec. A właśnie, byłbym pominął prawie, już w zasadzie troszkę pominąłem, ale właśnie, gdy Pearl rozmawiała z Rickiem, już po tym jak wybili te zombie, Rick się dowiedział, że również dostał awans. I że generał Bill chce go też widzieć, więc też byłem taki zaintrygowany właśnie, czy może dowiemy się czegoś, dowiemy się jakiejś tajemnicy, Rick zostanie tak jakby nie patrzeć wprowadzony, dowiemy się o wielu zbrodniach CRM, <clears throat> no ale niestety wyskoczyli z tego śmigłowca, przez co no to się nie stanie, prawda? No a tutaj raczej większość tego serialu, no widać, że tutaj widzimy tylko wyłącznie wydarzenia z perspektywy Ricka i Michonne, więc nie dowiemy się o tym, co dokładnie pewnie tam Bill planuje, dopóki on pewnie nie przekaże tej informacji właśnie Rickowi. No a biorąc pod uwagę, że teraz wyskoczyli, no to właśnie, ogólnie będą mieli troszeczkę przesrane, no bo co, jak się później z tego wytłumaczą w sumie? Że oj, przypadkiem wiało, otworzyły się drzwi i wypadliśmy we dwójkę z helikoptera?
No kurwa. No nie ma bata, nie? Więc raczej generał Bill znowu coś zacznie podejrzewać i pewnie nawet jeśli ich złapią, no to właśnie. No chyba, że no to wtedy raczej nie dostanie tego awansu, prawda? I się nie dowiemy o tych całych zbrodniach CRM i o tym, co tam knują. I też dlaczego walczą, no bo, prawda? Cały czas się przygotowują, cały czas się szkolą. Widzieliśmy też, że w tej całej bazie, w tych górach mają bardzo dużo śmigłowców, pojazdów, wyposażenia całej reszty, więc raczej mają z kimś wojnę, no nie? I tak jak widzieliśmy też wcześniej w pierwszym odcinku, jak Okafor wylatywał, bomby też wylatywały, nie wracały, prawda? Więc raczej z kimś walczą, z kim do tej pory jeszcze żeśmy się tego nie dowiedzieli, no nie? I szczerze mówiąc, zastanawiam się, czy nawet przez chwilę Rick w kolejnym odcinku nie będzie chciał nawet wezwać pomocy, bo też było nam powiedziane, że oni w tych kostiumach mają jakiś taki nadajnik, który gdy włączą śmigłowce, ich mogą namierzyć łatwo z okolicy, więc możliwe, że Rick po prostu też będzie chciał wrócić mimo wszystko i że będzie się kłócił po prostu z Michonne, że to nie jest rozwiązane, że razem uciekną i wtedy właśnie powie o Jadis. I wtedy może Michonne też zrozumie, że to nie jest do końca dobry pomysł, no bo wtedy by Jadis w sumie to zanim by mogli wrócić do domu, to już możliwe, że dom byłby zbombardowany, bo te śmigłowce by dużo szybciej przyleciały, prawda? Ale może nie do końca, no. Więc może z tego powodu też się zdecyduje, że to nie jest dobry pomysł uciekać, ale wydaje mi się, że raczej chyba i tak Michonne będzie to na nim forsowała, żeby po prostu, że uciekną, że wtedy razem coś wymyślą z resztą, z Aaronem, z Gabrielem, z całą resztą po prostu ekipy, tak? I pewnie na nim to będzie forsowała, zakładam. I nie wiem, może Rick się przekona w końcu do tego, żeby uciec razem z Michonne, może nie. No ale tak powiem wam szczerze, no to jest połowa sezonu, prawda? Czwarty odcinek, no wątpię, żeby oni uciekli i udało się szczęśliwie im uciec, prawda? Więc raczej są tylko dwa rozwiązania. W sensie inaczej, no raczej zostaną złapani w kolejnym odcinku, tak przynajmniej mi się wydaje. Więc raczej są dwie możliwe opcje. No albo ten Rick faktycznie wezwie tą pomoc i jednak stanie po tej stronie, albo jednak będzie chciał z Michonne uciec, ale w końcu i tak się ich dopadną. No nie wiem, zobaczymy. Tak czy siak tutaj też będę się troszeczkę posiłkował, z racji tego, że to jest półfinałowy odcinek, to jeszcze chwileczkę o zwiastunach, ale nie o zwiastunie do kolejnego odcinka, bo tego jeszcze nie widziałem, natomiast o oficjalnym zwiastunie, który był te półtora miesiąca temu. I wiem, że nigdy czegoś takiego nie robiłem, ale chwileczkę byśmy sobie do tego zwiastuna wrócili. Pamiętamy, że tam właśnie mieliśmy jakiś śmigłowiec, który zestrzeliwał jakiś inny, już wcześniej rozbity w tym budynku. I szczerze mówiąc zastanawiam się, czy to właśnie nie są sceny z kolejnego odcinka, gdzie właśnie być może Jadis tutaj przyleci tym śmigłowcem i będzie po prostu ich szukała, być może z obstawą, a oni w jakiś sposób zestrzelą jeden z tych śmigłowców, który będzie, nie wiem. Tak samo też widzimy ten walący się budynek i auto, które odjeżdża. I tego chyba też jeszcze nie mieliśmy tej sceny. I wydaje mi się, że to jest Moment właśnie, w którym tutaj jedzie Michonne i Rick, bo też mieliśmy na jednym zwiastunie, gdzie właśnie Michonne jechała żółtym pojazdem, autem jakimś i ścigała ich właśnie Jadis również autem, więc do tego pościgu tutaj pewnie dojdzie nam. I też ciekawe, bo widzieliśmy też na jednym ze zwiastunów właśnie, jak Michonne szła właśnie takim jakby szpitalu, w takim jakby zadbanym miejscu. I może to jest właśnie ten budynek, który wcześniej zbombardowany, ale to też dziwne, że jest tak zadbany. Więc możliwe, że oni się skryją też w środku jakiejś innej może bazy CRM, ale to też trochę dziwne by było. Tak czy siak, no dobrze wiemy, że tutaj ta Jadis będzie ich ścigać, oni będą przed nią uciekać. Więc no jednak mimo wszystko zaryzykują i spróbują się stąd wydostać. Zakładam, że to im się nie uda, pewnie zostaną schwytani. No i potem, no raczej ciężko im się będzie z tego wytłumaczyć, prawda? To <laughs> raczej się źle skończy i pewnie oboje pójdą do więzienia w jakiś sposób i będą czekali na to, co z nimi dalej zrobi generał Bill, który się pewnie później jakoś pojawi, chociaż ciężko dokładnie mówiąc stwierdzić, co się tutaj może w sumie dalej potoczyć, bo może im się uda załatwić Jadis i cały ten oddział, który ich będzie szukał. I wtedy po prostu powiedzą, że ktoś ich wtedy zaatakował, gdy wracali i Jadis i cała reszta też zostali zaatakowani przez jakąś tam grupę ludzi i o to będzie chodziło. Może się jakoś mimo wszystko z tego wykaraskają, tylko wtedy musieliby oczywiście zabić Jadis i resztę tych ludzi. Tak czy siak, no powiem tak, w tym odcinku było raczej więcej takich dialogów, rysowania właśnie postaci Pearl, tego całego związku między Rickiem i Michonne, tego ich sporu powiedzmy. To myślę, że w przyszłym odcinku będzie dużo więcej akcji, że tak powiem. No i kto wie, jak to się potoczy. Dajcie znać też, co wy o tym myślicie. I przypominam o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Przypominam też również w piątek live 20:30, gdzie sobie zanalizujemy zwiastun do odcinka czwartego. No i oczywiście za tydzień w poniedziałek omówienie właśnie czwartego odcinka 15:00. Ode mnie tyle, no powiem tak, dobry to był półfinał. Zobaczymy, jak to się dalej rozwiąże, bo myślę, że będzie tylko ciekawiej. Także do zobaczenia i cześć.